Jednym dashem. Jest! <laughs> Nie ten dash. Dash po skosie się striggerował. Nie. Dash w górę i już bym wyszedł z tego ekranu. A tak? A tak? Foch. Cześć, siemano, tutaj Expik, a my gramy dalej w Celeste. No i doszliśmy do B-side'u Summit. To jest chyba bardzo długi B-side, także będzie pewnie wiele odcinków z niego, bo on się składa chyba z 7 chapterów, 7 takich rozdziałów, czego ostatni jest, no to jest wspinaczka na górę Celeste i co chwilę widzimy numerki, tylko że numerki w metry i musimy się wspiąć na szczyt, tylko że to będzie dużo trudniejsze niż A-side. Let's go. Pierwsze Forsaken City, jakoś tak to się nazywało. Nie, to wygląda jak Reflection. Tak, to Reflection, w dżungli jesteśmy. No i mamy dwa dashe, bo tam tak było. Także, dobra, spokój, powoli. Jest weekend nadciąga, także po pracy trzeba się zrelaksować i... O, rozgrzewki nie było. Dasze po skosie. Nie tak. Tak. No, jest. I dolne. Dobrze. Dash, dash. Zrobimy to za pierwszym? Nie, <laughs> gdzie tam? O, trigger. Musiałem trigger instynktownie wcisnąć, żeby ona się złapała. Jeszcze nie jestem rozgrzany pewnie, dlatego. Dash, dash, odbicie od rampy, która zregeneruje nam dasha. Dash, dash, odbicie od rampy i tak dalej. Ale nie kolce. Nie ma róży bez kolców. Bez ognia. Ale spaliłem. Co tu się dzieje? I teraz między kolcami dash w prawo, dash w prawo, czyli jak ja je nazywałem? 6, 6? Tak.
To trzeba jeszcze w trakcie chyba poprzedniego dasha kliknąć, także to nie jest łatwe. Już się zaczyna, już się zaczyna. Śmierć na 1000 sposobów. Tyk, tyk. <laughs> Ostatni dash. No, robimy to. Idziemy z tego ekranu. No, ale nie w kolca, nie, nie. Omijaj. Twitchka. Omijaj kolca. Pyk, pyk. Jest. Jesteśmy dalej. Do dolnej trzeba było, dobra. No, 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 prawie. Jestem krok dalej, także jest progres. Nie wiem, co tu zaszło. A tu jak? Zostaje mi jeden dash. Lornetka, ja chcę to sobie zaplanować, no, czekaj. Zostaje mi jeden dash i muszę trafić jakoś w tą rampę. Może po skosie trącić? Nie wiem. Śmierć na 1000 sposobów. To właśnie Celeste. Może ona się da tam złapać. Chyba da się tam złapać. Ale nie wiem, czy twórcy tego wymagają, żeby się złapać. Ale zauważyłem, że się da. O, włos. O, włosik. A teraz był dash po skosie, a nie miało go być. A teraz był za wczesny dash. A co mi to da? A, wiem co. Ultra Instynkt. Nie wiedziałem, co tu mnie czeka. Uff. Następny ekran. O, to już Piczka na nas czeka. Ona czeka w takich symbolach dziwnych. I to jest ta nasza zła strona, z którą mieliśmy walczyć. Myślała, że kiedy już ją pokonaliśmy, to że rozłączymy się, zostawimy ją, a my powiedzieliśmy, że chcemy razem współpracować i ona będzie nas wznosić do góry.
Ale w górę, w górę, w górę. Nie, nie, nie tak. Wcześniej było dobrze. O tak, bęc. Bęc, bęc. I teraz odskok w górę. Fokus. Dash, dash i wyrzuci nas do góry. To jest upsik, ale o krok dalej. Krok dalej jestem. Teraz trzeba to powtórzyć i zrobić kolejny krok. Ciekawy jestem, ile mi te chaptery zajmą. Może 10 minut i będę tak zrobię cięcie, żeby... Nie przesadziłem. Chyba musiałem użyć tej rampy, także i tak bym do niej nie doskoczył. Pewnie twórcy tak zaplanowali tą mapę, żeby się nie dało doskoczyć. Bęc, bęc. Serio? O włos. Jeszcze jestem nierozgrzany, a może zmęczony po pracy. Na pewno nie idzie mi tak, jak powinno. Refleks się jeszcze ładuje. Góra. Ej, to jeszcze nie koniec. Czy jeszcze to naprawię? Chyba nie. Nie. Ale jestem krok dalej. I to jest motywacja. Teraz muszę dojść tam, gdzie doszedłem. Powtórzyć ścieżkę. Uuu, trafiłem ją. Jest! Mamy to. 7 minut i pierwszy chapter. Dobra, robimy drugi, Forsaken City. Nie pamiętam. Aha. Muszę tu donieść dasha? Jakoś tak. Bo zabrakło mi dasha, także tylko jednym muszę zrobić to. Tak.
O! Chyba tak miało być. I co teraz? No tamtą windę, tak, dobrze było. Powtarzam ścieżkę. O, wcześniej tu taki dash w górę się udał, a teraz już nie. No bo wyszedł spontanie, standard. No. Chyba że po skosie. Odskoczę i zrobię po skosie. Jeła! Lornetka. Ta winda będzie jechała do góry. Musimy użyć jej impetu i wskoczyć tu do góry. Tu dwa dasze, lądujemy na windzie. Znowu impet. Dwa dasze, impet. Impet. Kurczę, długa ścieżka. No to będzie ciekawie. Dobra, wspinaczka, wspinaczka i tutaj jest... Aha, i tutaj między kolcami trzeba zrobić taki impet, wylecieć z impetem windy, żeby dwoma daszami tam się na górę dostać. No to let's go. Na spontanie jest najlepiej, nie? Także na czysto, na świeżo, na... Dobry, dobry start, dobry start. Jeszcze raz. <laughs> Ale może to jeszcze naprawię. To był spontan. Dobra, jeszcze raz. Podobała mi się ta ścieżka, także tak. Hop, bum, bum. Hop, bum, bum. Za szybko chcę. Tam chyba jest możliwość złapania się ścianki. Także ja to powinienem zrobić zamiast... Tak, zwolnić trochę. To nie jest speedrun, spokój. Może gra wręcz tego wymaga, bo tam jest duża odległość. Coś jest. Czekaj. Dobrze. Dobrze, dobrze. Jeła, mam to. Chyba tego momentu nie lubię. Jakaś lornetka, ktoś coś? Proszę. Nie lubię iść w ciemno.
Teraz to już nie chcę. Łaski bez. Nie. A może? Nie. Nie. Ej, ej, ale jeszcze nie byłem gotowy. Czekaj, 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 czekaj. O tu. A, do tego jest pewnie lornetka, ale nie, idę w ciemno. Teraz jestem gotowy. Mam dwa dashe, dobra. Fokus. No, prawie, prawie za pierwszym razem. Podobało mi się to. Hop, hop. Hop, hop. Hop, hop. Ten moment jest przerażający wręcz. O, spięła się. Dobrze, bo już się męczyła. No i moment z piczką. Patrzcie, o, tak, tak to twórcy zaplanowali. Tak? Chyba nie tak. Dobrze, jakaś lornetka, ktoś coś? No dobra, powtórzmy to. Jednym dashem. Jest! <laughs> Nie ten dash. Dash po skosie się striggerował. Nie. Dash w górę i już bym wyszedł z tego ekranu. A tak? A tak? Foch. Foch. Może teraz. Wcześniej było lepiej. Ona nawet nie mrugnęła, a już byłem na szczycie. Już szczytowaliśmy. No i znowu to samo, no. Weź przestań. Dash w górę. Jest bardzo prosty. Jak nie najłatwiejszy. Twitchka, współpracuj, proszę ja ciebie.
Zobacz, Piczka nam pomaga, a ty taki wstyd przynosisz. Góra! Jeła! Tak miało być. Hotel? Nie. Kraina snów. Której też nie lubię. Właśnie dlatego. Ale dobrze mi poszło. Dotarliśmy w miarę daleko. No, ale to był spontan, dlatego tak dobrze poszło. A teraz powtórzyć? Powtórzyć to świadomie to jest trudno. O, dokładnie, no. Teraz będziemy ginąć. Tam, gdzie wcześniej poszło na spontanie, na ultra instynkcie. Bęc, bęc. Rampa, góra. Rampa, góra. Może być. Mhm. To się jakoś inaczej robi. Wyskakuje się z tego. Dobra. Zupa z bobra. Jeszcze lepsza z wieprza. Oj, chyba dotknęła. Kolec się wbił w stopę. Jak nie tak, to jak? Trzeba wyskoczyć. Czekaj, ja tu jakiś trik znałem. Nie tak? No, coś takiego. I kolejny dash później wchodzi. Niespodziewany. Zrobimy to. Raz, raz, dwa. Tak, to jest skrót, który znalazłem. Normalnie trzeba było tamtędy naokoło. No. Mhm. Wyskok, jeden dash, wyskok, tam jest do regeneracji, dobra. A tu co? <laughs> Haha! Tak nas zrobili, no, zrobili mnie. Bo tam kolce postawił, a instynktownie kierowałem się w lewo. Dobra. Sorry, kolega pukał do mojego pokoju.
Jest dobrze. Dajcie mi chwilę. Musiałem mu odpisać wiadomość, bo nie chciałem przerywać nagrania, później będę miał cięcie niepotrzebnie. Więc niestety na samym początku to wylatywaliśmy i ona o tak spadała. O. A teraz gra nas nauczyła, że można tak wyskoczyć i dalej ona ma dwa dasze. Dlatego to skok i góra dwa dasze i tutaj gra instynktownie chce, żebyśmy wszystko na spontanie robili. Ale na spontanie jest najlepiej. Jeden dash. Dobrze. Było w miarę dobrze, tylko ja nie wiedziałem, co tam zrobić, a gra chciała ode mnie, żebym się złapał ścianki, poczekał, puścił bąka i dopiero skoczył i użył drugiego dasha. Dobra, także powtarzam ścieżkę. Hop, dwa dashe. Hop, dwa, jeden dash, jeden dash, dobrze. Wlot i hop. Nie wiem, co tu zaszło. Ale o dziwo jest dobrze. Dobrze, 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 dobrze. I tutaj zaraz będzie taki trik. Jest! Jest, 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 jest! Jakoś instynktownie to zrobiłem. Myślałem, że w tych kolcach skończę, ale pojawił się niespodziewany dash po skosie. I przetrwałem to. A, to już wyjście. Tu nie ma nic. Puk, puk. Nie, to tylko tło jest. Nie można zapukać do tych drzwi. Także trzeci chapter i Benz. I tu jest już czwarty chapter i ja tutaj kończę. Save and quit. Zrobiliśmy 3 chaptery w około 20 minut. Bardzo ładny czas odcinka. I na tym ekranie kończę. Także jak Ci się podobało, zostaw lajka i dowolny komentarz dla zasięgów. A poza tym dzięki za uwagę, trzymajcie się i do następnego odcinka wkrótce. Pa, pa!